Dobry wieczór, kochani, cześć, jestem Marcel. Dzisiaj dzień, który zakończymy listopad. A i to będzie grudzień. Niedługo będzie Mikołaj Święty. I mimo podane zakończenie listopada, 1 listopada jesteśmy na Wszystkich Świętych do Gościeradowa Folwark. W drugiego byli... Zbuntowałem się, jak nie było pączka czekoladowego. W środę świętowaliśmy moje 13 urodziny. W 4 listopada wróciliśmy do Jeleniej Góry. W 5 listopada pana Gruzina na dobre chaczapuri. A w 6 grudnia zepsułem szafę i z powrotem jechaliśmy do Belgii. Jeszcze 7 listopada jechaliśmy na konkretną mszę świętą, na 32. niedzielę zwykłą z księdzem Przemysławem. Jeszcze w 14 nie byliśmy na koncert dla Niepodległości dla żołnierzów niezłomnych. Byliśmy na jedną konkretną mszę świętą do księdza Marcina, do kapucynów. Ciekawe, nudne było. Jeszcze mam jechać do Dunkierki na parę tygodni i jeszcze pojadę do Polski, jeszcze na Boże Narodzenie. Do Polski przyjadę jeszcze w lutym. Na 4 dni do Grenlandii. Jeszcze Toronto, Dubaj, Tokio, Tbilisi i Nowy Jork. No to będziemy mieć konkretną przyjażdżkę. Trzymajcie się! Co ty robisz? No to dobre, nudne. Dajmy lajka, subskrybujcie kanał na 14 subskrybentów. A to na tyle, ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, cześć i nara, siema, a komentarze będą wyłączone, papa. Siema.